Cześć dziewczęta. Wiem, że znacie Bless Me, zresztą znacie mnie, znacie Bless Me i chciałabym Wam opowiedzieć o, może na początek nie wszystkich, ale kilku możliwych zastosowaniach serum rozświetlającego, ponieważ co pewien czas dochodzą do mnie słuchy, że nie do końca czy nie potraficie skorzystać z bogactwa tego serum. Idea była taka stworzenia mojego świętego oleju, żeby był jak najbardziej wielofunkcyjny. Miałam jeszcze taką myśl, że chciałabym, żeby to był taki krem Nivea, <laughs> który pamiętam z czasów z lat 70., 80., 90., który zawsze stał na półeczce u mojego taty, bo on go używał. I tak sobie pomyślałam, że to jest super pomysł, żeby był taki produkt, z którego może korzystać cała rodzina, począwszy od babci, dziadka, aż po niemowlę, które też, jak oglądałyście może poprzedni filmik z Ignacym, też można wykorzystać to Bless Me do smarowania ciałka i skórki bardzo małego dzieciątka. No, Ignaś już ma 9 lat, ale od dwóch lat co najmniej stosuję na nim to Bless Me. Więc zaczniemy. Dostajecie Bless Me, buteleczkę w takiej formie, w woreczku, który również jest wielofunkcyjny. Bardzo mi zależało na tym, żeby to nie było papierowe opakowanie, żadne takie zewnętrzne opakowanie, które po prostu od razu wędruje do kosza. W związku z tym, kiedy otrzymujecie taki woreczek, od razu możemy z niego skorzystać. Oczywiście Bless Me może być przechowywane w tym woreczku, ale możecie ten woreczek oddać swoim dzieciom bądź dzieciom sąsiadki czy koleżanki, ale też możecie przeznaczyć ten woreczek na biżuterię, czy po prostu do przechowywania jakichś rzeczy. Więc wyjmujemy Bless Me i jak widzicie, ono jest takie dość żółte, z karteczką, z etykietą również, gdzie widzimy otwarty słoiczek, na którym jest napisane, że są 4 miesiące, jest ważne od otworzenia, oraz datą ważności. To jest bardzo ważna sprawa, ponieważ Bless Me jest w pełni naturalne, nie posiada konserwantów, w związku z tym jest bardzo ważne, jak je stosujecie, jak do niego dotykacie i gdzie je przechowujecie. Czyli jeżeli mamy upały, w tej chwili mamy ogromne upały, nie wystawiajmy go nigdy na parapet, nie stawiajmy go w otwartym słońcu.
Serum rozświetlające Bless Me potrzebuje rzeczywiście chłodu, potrzebuje zgaszonego światła, bądź woreczka, bądź pojemnika. Oczywiście nie musicie wstawiać olejku do lodówki, wystarczy łazienka i zgaszone światło, ale jeżeli chciałybyście, żeby przetrwało dłużej, to oczywiście lodówka jest bardzo dobrym miejscem na to, żeby tam przetrwało to trochę dłużej, szczególnie w takich sytuacjach, kiedy wyjeżdżacie i macie rozpoczętą buteleczkę. Ja jak już jestem poza domem swoim, wyjeżdżam gdzieś najdłużej, nawet na tydzień, wstawiam otwartą buteleczkę, wszystkie otwarte buteleczki do lodówki, wtedy wiem, że nic się im nie stanie. Czy rzeczywiście 4 miesiące? 4 miesiące przy otwartym opakowaniu. 4 miesiące to jest bardzo dobry czas, aczkolwiek to jest pewne takie zabezpieczenie dla mnie, że jeżeli nawet będziecie w złych <laughs> warunkach przechowywać, to wtedy rzeczywiście aż tak bardzo nic się nie stanie. Natomiast jeśli chodzi o wartości tych olejków, no to one będą powoli traciły te wartości, szczególnie olejki eteryczne, które po prostu się uwalniają, tak, pod wpływem powietrza. W związku z tym warto, żeby było jeszcze raz w chłodnym miejscu przechowywane, oczywiście może być w lodówce. Co następne jest ważne? Ważne jest, żeby uruchomić to Bless Me, czyli co jest co najważniejsze, czyli mocno, mocno, mocno pomieszać, bo są bardzo ważne te drobinki, które odbijają światło. To nie jest brokat, to jest mika i po prostu rzeczywiście tutaj potrzebujemy energii, siły i czasu, ale popatrzcie, ćwiczymy mięśnie, tak? Pękamy. Ćwiczymy, ćwiczymy, wmieszamy i już konsystencja się zmienia. I już mamy bardziej złociste. Wspaniale to wygląda w słońcu, kiedy promienie słoneczne padają i odbija się światło, tak? Oczywiście im zimniejszy produkt, czyli im zimniejsza mieszanka oleju, wówczas jest trudniej rozmieszać te wszystkie drobinki i połączyć z olejem. Oczywiście one opadają, co też jest moim zdaniem wspaniałe, bo przy okazji wtedy widzicie, możecie mieć wyrzuty sumienia, że na przykład przez jeden wieczór nie użyłyście tego, więc to jest też wiadomość dla Was. One opadły, czas nałożyć. Co dalej? Ważne jest, żeby jak otwieracie słoiczek, buteleczkę, nabieracie, to żeby nie dotykać do ręki. Po prostu nie ma żadnego kontaktu, z daleka. Tak? Wtedy nie mamy kontaktu, nic się nie brudzi, odkładamy z powrotem i jest luksusowo. No tutaj teraz możemy wymieszać, ja już po prostu zużyję, żeby się nic nie traciło i zawsze dobrze zakręcamy, tak, żeby nam się nie zbiła buteleczka.
Oprócz tego macie taką mini książeczkę, w której oczywiście jest cały podany skład tej mieszanki i sposoby, w jaki sposób można używać tego olejku. Nie wszystkie z Was czytają instrukcje, a to jest <laughs> bardzo ważne, żeby skorzystać z tej wielofunkcyjności. I co jest takie kochane w moim olejku i co było taką największą moją inspiracją, to to, co jest napisane tutaj, skin and makeup, czyli skóra, czyli nakładamy na skórę wilgotną, z kremem, z maseczką, ale najważniejsze, że możemy łączyć Bless Me jako jedną z nielicznych mieszanek na świecie, myślę, po prostu z podkładem. Bless Me było stosowane, no nie chcę powiedzieć, że ze wszystkimi podkładami na świecie, bo to jest niemożliwe, ale z dziesiątkami podkładów i testowałyśmy, ja wraz z moimi asystentkami, uczennicami, patrzyłyśmy, jak bardzo dobrze wchodzi w reakcję z podkładami, bo ono przede wszystkim służy do tego, żeby podkład troszkę jakby, jak to powiedzieć, żeby podkład pięknie wyglądał na twarzy. Czyli nie do końca rozrzedzić, ale żeby ta konsystencja po nałożeniu podkładu, czyli tak, przy robieniu makijażu, była jak najbardziej spójna ze skórą i żeby podkład na twarzy nie wyglądał jak podkład, tylko jakbyśmy miały taką piękną, rozświetloną skórę. Za chwilę pokażę Wam 6 bądź 7, albo może jeszcze więcej sposobów na to, jak wykorzystać Bless Me. Pierwszy sposób, łączymy Bless Me, serum rozświetlające, nasz święty olej, z kropelką. Nakładam podkład na zewnętrzną stronę. Często to nie jest u mnie jeden podkład, zwykle mieszam dwa podkłady, więc tak zrobię, jak zwykle sobie robię. Dodaję drugi. I tutaj jest rzeczywiście dobrze, musi być wymieszane Bless Me, dodaję rzeczywiście jedną kropelkę. Tak, mamy. No i pokażę Wam, jak ja robię ten makijaż, więc mam taki pędzel kabuki, nakładam i to jest mój ruch makijażowy. Tak, tak.
To jest nałożenie podkładu. Tak to wygląda. Drugi sposób korzystania z Bless Me, to co tutaj macie w tej mini książeczce, to jest taki, że możecie wykorzystać to Bless Me w połączeniu ze swoim ulubionym kremem. To jest krem, <laughs> który testuję. Oczywiście moim marzeniem jest posiadanie swojego własnego kremu Bless Me, ale to jest bardzo długa droga, nie wiem, czym się zakończy. Natomiast jeżeli macie ulubiony swój krem, to nic nie stoi na przeszkodzie, a jesteście po prostu z Bless Me po raz pierwszy, to nic nie stoi na przeszkodzie, abyście po prostu wzięły odrobinę swojego kremu i dodały do niego w ramach takiej pielęgnacji porannej dwie kropelki do kremu nawilżającego, wygładzającego, odżywczego, tak jak go lubicie. I wtedy zmieszamy ten krem i zobaczcie, ile jest preparatu, który możemy nałożyć również jak gdyby takim ruchem masowującym na twarz, na dekolt i potem jeszcze zastosować dodatkowo masażer do twarzy. Wtedy wchłanianie będzie jeszcze większe i rzeczywiście poczujecie komfort, a jednocześnie wydajność <laughs> kremu się jak gdyby zwiększy, a drobinki, które są zawarte w tym świętym oleju, będą dawać wrażenie po prostu lekkości na skórze. Skóra i twarz będzie odbijała światło. To jest drugie zastosowanie Bless Me. Następny sposób zastosowania Bless Me, tutaj już weźmiemy 3 kropelki, to jest bezpośrednio nałożenie olejku na wilgotną skórę. Mogą być to mokre ręce, wilgotne ręce, zamoczone w wodzie. Może to być również mgiełka, no tutaj akurat jest mgiełka Bless Me. Raczej nie polecam żadnego toniku, może być bardziej hydrolat, jakiś kwiatowy, ponieważ tonik już ma w swoim składzie różne chemiczne substancje i konserwanty, w związku z tym nie ma takiej potrzeby, a szkoda nam produktu, który jest naturalny, więc wilgotne dłonie, wilgotna skóra, czyli nakładamy na wilgotną, tak, mamy zroszoną skórę, raz, dwa, trzy, ocieplamy produkt w ten sposób i wciskającym ruchem wtłaczamy go. Może to być poranna pielęgnacja. Tak.
prysznicu, oczyszczeniu skóry. A może również być to wieczorna pielęgnacja. Wówczas nie ma takiej potrzeby, abyście mieszały ten produkt, ponieważ nam drobinki na noc już nie są potrzebne. To jest trzeci sposób. Dziewczęta, jeżeli nie jesteście przekonane albo nie lubicie miksować sobie kosmetyku na dłoni, wówczas możemy po prostu nałożyć nasz krem nawilżający na skórę. Mamy już jakby wilgotne podłoże, w związku z tym już będzie dobrze się wchłaniało serum rozświetlające, więc najpierw nakładamy krem na całą skórę. Ja nie będę już tego nakładać, bo jak wiecie, ja bardzo mało stosuję kremu, a właściwie <laughs> w ogóle na razie jestem w fazie testów. Czyli nakładamy krem na całą twarz i następnie bierzemy tyle kropelek, ile czujemy, jeżeli to jest rutyna czy wasz rytuał przed nałożeniem make-upu, więc wystarczą 2-3 kropelki i na krem nakładamy to serum jako tak zwaną bazę rozświetlającą. Za chwilę, po upływie, nie wiem, 5 minut będziecie mogły nałożyć sobie podkład. Wtedy ta baza będzie bardzo dobrze przyjmować podkład, skóra będzie bardzo ładnie ten podkład, jak gdyby w skórę będzie ładnie wchodził i nie zaburzy nam jak gdyby struktury skóry, będzie wyglądać super naturalnie i nie będzie tworzył takiej maski. <laughs> Dziewczęta, jak wiecie, jestem minimalistką, jeśli chodzi o pielęgnację i o dźwiganie. W związku z tym na jakikolwiek wyjazd zabieram minimum, które po prostu nie będzie mi obciążać mojego kręgosłupa. W związku z tym, jeżeli mam wyjazd dwudniowy, tak jak niedawno mi się to zdarzyło, zabieram małą buteleczkę Bless Me i nie zabieram już żadnego produktu do zmywania twarzy, ponieważ Bless Me, jak wiemy, jest wielofunkcyjny. W związku z tym tusz do rzęs możemy zmyć również tym olejkiem. Bierzemy patyczek, moczymy. Dodatkowo możemy jeszcze go zmoczyć wodą i wtedy delikatnie, delikatnie zmywamy tusz z rzęs. Natomiast całą twarz również możemy zmyć tym olejkiem. Wtedy łączymy go z wodą, mocno masujemy. Następnie takim ręczniczkiem, który również jest bardzo ekologiczny, są bawełniane ręczniczki kosmetyczne Tami, też możemy zmyć po prostu cały makijaż i dokładnie zebrać wszystko wodą. Także to też jest jeden ze sposobów demakijażu twarzy. Dziewczęta, to przypominam również o takim sposobie na upały, na sposób kojący dla skóry. Mam tutaj wymieszany aloes Żel aloesowy, który jest w 95% naturalny, wraz z Bless Me. I to jest mieszanka, która też może być wielofunkcyjna, bo w poprzednim filmie powiedziałam o łagodzącym wpływie tej mieszanki na skórę, ale również jeżeli mam taki aloes przy sobie, to również go łączę potem, tę mieszankę z wodą i też to jest bardzo dobry sposób również na zmycie makijażu. Czyli łączymy te dwie substancje, bierzemy odrobinkę na ręce i łączymy z wodą i robimy massage, który jest demakijażem i potem wszystko mocno, mocno spłukujemy wodą. Kochane, jeżeli jesteście zwolenniczkami różnej pielęgnacji i inspirujecie się na przykład koreańską pielęgnacją skóry, to oczywiście nic nie mam przeciwko temu. Ja akurat nie stosuję takich maseczek, ale <laughs> posiadam je jeszcze. W związku z tym to jest bardzo fajna sprawa, aby dołożyć do takiej maseczki również Bless Me. Czyli jak to powinno wyglądać? Bierzemy maseczkę, to jest maseczka w płachcie, nakładamy, zanim nałożymy tę maseczkę, skórę zraszamy jakimś preparatem wodnym, potem nakładamy Bless Me, właściwie no można zastosować 5 kropelek, 6, w zależności jak dużo jeszcze ta maseczka będzie zajmować miejsca. I potem nakładamy maseczkę na twarz i dodatkowo, co możecie zrobić, zastosować roller, czyli płachtę mamy na skórze, na twarzy i wtłaczamy mocno, mocno to, co jest w tej maseczce, te wszystkie substancje i dodatkowo to się łączy z olejową konsystencją. Wtedy jest wymiar, właściwie jest trójwymiar, bo nie wiem jaki jeszcze wymiar. Także serdecznie też rekomenduję ten sposób. Powiecie mi później, jaki był efekt. Macie Bless Me, macie trochę czasu, macie własne dłonie. W związku z tym używam Bless Me do automasażu. I bardzo serdecznie Was do tego namawiam. Wtedy wykorzystujemy niezmieszane Bless Me i troszkę więcej kropelek i wykonujemy ruchy jak najbardziej liftingujące ku górze. W tej chwili Wam tego nie pokażę, ale jeżeli będziecie zainteresowane i chcecie poznać jakąś sekwencję, która jest dość szybka i w jakiś sposób Was zainteresuje, to dajcie mi znać, przygotuję to i pokażę sekwencję, która jest anti-aging, czy właściwie pro-aging, ale która w jakiś sposób doskonały wpływa na ukrwienie, na uniesienie naszych mięśni do góry. Ja Bless Me również stosuję do takiego dłuższego masażu godzinnego w rytuale Bless Me, na który oczywiście Was serdecznie zapraszam do siebie. Bless you, girls.